Premier Wielkiej Brytanii zapowiedział podwyżkę podatków. Czy inne kraje też pójdą tą drogą? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Czy przed nami podwyżki podatków? Czy wreszcie zaczniemy urealniać dochody budżetów państw, czy też ciągle będziemy zwiększać deficyty?
No właśnie, w Polsce akurat o podwyżce podatków ostatnio mówiło się sporo, ale globalnie to był taki temat tabu, tak jakby po tej pandemii, która uderzyła w gospodarki i tak mocno zadłużone, rozwinięte, czy to USA, czy Europa Zachodnia, czy już tym bardziej Japonia, no, deficyty, dług kompletnie wymknęły się spod kontroli i przestało się o tym mówić tak naprawdę. Jakby deficyt rzędu kilkunastu procent PKB nagle przestał być powodem do zmartwień, bo on już był i tak tak duży, że domknięcie go czy ograniczenie go nie było realne, tak, bez kompletnego zrujnowania gospodarki. Więc rządy poszły w drugą stronę i jeszcze bardziej zwiększyły te deficyty, powiedziały, trzeba wyciągnąć gospodarki z recesji. No i jakby ten przykład Wielkiej Brytanii, on jest ciekawy o tyle, że podnosi temat tego, że jednak taki dodruk pieniądza, no bo wiadomo, że te deficyty muszą być finansowane. Gdyby one miały być finansowane bez dodruku pieniądza przez banki centralne, tylko naszymi oszczędnościami, no to pociągnęłyby za sobą ogromny wzrost stóp procentowych. Tak, no bo jeśli na rynku, wolnym rynku, niezmanipulowanym, mamy sytuację, kiedy jeśli chcemy więcej kapitału, no to musimy coraz więcej za niego płacić, więc jeśli rząd chciałby pożyczać kilkanaście procent PKB z naszych oszczędności, które leżą w bankach, no musiałby teoretycznie za każdą złotówkę tych oszczędności dawać coraz wyższą stopę procentową, tak, żeby skłonić ludzi do tego, żeby mu coraz więcej pożyczali. No więc, no ale jak wiemy, mamy ten dodruk pieniądza również już w Polsce i pojawiły się głosy, no to po co się przejmować w ogóle tym deficytem? Przecież bank centralny może finansować go w nieskończoność. No jakby Wielka Brytania w pewnym sensie budzi nas trochę z tego letargu i mówi, no nie, jakby trzeba zadbać o te finanse publiczne, nie możemy tego deficytu długu zwiększać w nieskończoność.
A przepraszam, wpadnę ci słowa. Czy myślisz, że na szczerości można zyskać? No bo premier Wielkiej Brytanii powiedział, potrzebujemy więcej pieniędzy na służbę zdrowia i na pomoc dla osób starszych. Czyli mówiąc, podnoszę podatki, grając w otwarte karty, zyskuję jakąś przewagę?
Wiesz, ja nie chcę jakby tego analizować w kontekście politycznym. Wiadomo, że to zawsze łatwiej powiedzieć, podnoszę podatek, bo chcę coś tam sfinansować, natomiast wiadomo, że w praktyce to jakby tak nie działa, tak mamy budżet, po jednej stronie są podatki, po drugiej stronie są wydatki. I trzeba jakby dodać tutaj, że ta podwyżka podatków z jednej strony sprawi, że takie efektywne opodatkowanie pracy w Wielkiej Brytanii będzie najwyższe od kilku dekad, w ogóle jakby jedno z najwyższych w historii, a z drugiej strony wcale jakoś ogromnie nie zmniejszy tego deficytu w przyszłym roku. Nadal będzie wynosił prawie 5% PKB, więc to pokazuje po prostu, jaka jest skala problemu. I to też pokazuje, moim zdaniem, jaka dyskusja, jakby to, że w ogóle rząd podnosi ten temat, pokazuje, że ten dodruk to nie jest pieniądz z nieba, jakby, że to nie jest coś, co ekstra dostajemy. My wszyscy za to płacimy, bo te pieniądze są mniej warte. I to widać dzisiaj w inflacji, to widać od tego, jak ludzie od tego pieniądza uciekają w nieruchomości, w akcje, w inne aktywa. No i po prostu jest coś za coś, tak? I jakby to, no moim zdaniem, otwiera ciekawą dyskusję odnośnie tego, no jak, co dalej, tak? Jakby co w ogóle zrobić z tymi deficytami. Bo tak jak powiedziałem, to był taki temat tabu, tak? Jakby generalnie rządy zwiększyły te deficyty i powiedziały, na razie się nie przejmujemy. No i pytanie, jak długo trwa to na razie, tak? I na pewno próba w ogóle zarządzania tymi finansami publicznymi będzie niezwykle trudna. Dla przypomnienia, warto sobie cofnąć się o 10 lat wstecz i zobaczyć, co się działo w strefie euro, kiedy próbowano okiełznać finanse publiczne krajów południa Europy po poprzednim kryzysie. No to teraz problem jest podwójny.
O tym, że Wielka Brytania będzie podnosić podatki, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.